Dobry, witamy was na pierwszym odcinku z Minecrafta.
Nie lubię go.
Dobra, koniec, koniec. Ej, podeślecie mi swoje skiny na PV później. Bo potrzebuję do...
Nie, moje po prostu Steve'a ten. Wiesz, tak. Typie, co robisz?
To nie, ja drzewo ścinam.
A to żal.
Może mi się usknęło przez przypadek.
No co wy robicie?
Pierw trzeba znaleźć wioskę. Speedrunner.
Tak sobie ustawiłem w OBS-ie, że całkiem jasno jest.
Aszal, Aszal, patrz, masz. Aszal.
PL, gdzie uciekasz?
Wyruszamy w podróż, Bożu.
Jesteś impostorem?
Co?
Nie.
Wyruszamy w podróż bez ciebie.
Nie.
Bez ciebie.
Gdzie w ogóle idziemy?
Co to bazę robimy tutaj? Bazę tutaj robimy.
Z ciebie śmieć.
Spoko, fajnie.
Czemu mi żelazo kradniesz?
O nie, przepraszam, przepraszam, zapomniałem, że ty nie <laughs> masz.
No to teraz w Fame MMA 45.
No.
Tak przecież Dawider, z drugiej strony był wieśniak.
36 zgniłego mięsa za szmaragda i 9 złota za szmaragda.
Ma.
Złoto tu jest praktycznie bezużyteczne, więc weźmiesz tutaj.
Aha, a wiem, gdzie jest Pendecha, chodźcie tam, tam.
No tutaj jest ten wieśniak, akurat to jest dobry pomysł. Więc nie wiem, czy chcecie, czy możemy tego drugiego wziąć jednak, spróbować? Oni będą mogli się rozmnażać wtedy, będziemy mogli wioskę zrobić podziemną. I dla nich wypizdowie. Można rozmnożyć wtedy ich.
Ja mam tu.
Dobra, zabijam tego śmiecia.
Odleczy się tego jednego. Nie, zostaw Błażu. Słuchaj, odleczymy go i możemy ich rozmnażać. Wtedy oprócz dwóch kapłanów będziemy mieć kolejnych, na przykład farmerów i tak dalej, nie?
Siema.
<laughs>
Robimy 5 na 5 pokój. Daj no te itemy, Błażu. Te dwa, co tu leżały. Teraz tak, tu. Tutaj.
Czekaj, jeśli im ich się jabłkiem rozmnażało, czy chleb?
Dobra, mam mało HP, chyba zjem złote jabłko. <laughs> Żartuję.
Na pewno potrzebujemy, Błażu, to możesz od razu z Dawiderem poszukać owiec. Robimy na górze bazę. Nad tym igle, na poziomie tego igla.
Asza czochraj bobra. Tak, twojej matce, znaczy co? Do widzenia, widzowie.
Okej, rozumiem.
Do widzenia.
Będę pożegnał się.
To masz tą potkę, no siema, masz tą